Witam, witam w roku 2026 i pierwszym tegorocznym odcinku z serii K-pop News. Mam nadzieję, że nie tylko ten odcinek, ale i cały rok przyniesie nam porcję rozrywki, a przy okazji będziemy wspólnie pielęgnować tu nasz dyskusyjny kącik do pogaduszek o koreańskiej scenie muzycznej. Wspomnę jeszcze jedynie, że jeśli macie w planach podróż do Korei Południowej, to zachęcam Was do zakupu mojego przewodnika powstałego we współpracy z wydawnictwem Pascal, w którym nie zabrakło tras stworzonych z myślą o fanach K-popu i K-dram. Dostępny jest on w Empiku i w wybranych księgarniach, a jest idealnym uzupełnieniem mojej pierwszej książki K-shock Korea inaczej, którą z kolei dostaniecie na stronie www.kshock.pl oraz na Allegro. No to lecimy z tymi K-pop newsami. Zaczynajmy! 여러분, 안녕하세요. Mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-shock. Pamiętacie, jak ostatnio w sumie to poniekąd grupowo i jednogłośnie zgodziliśmy się co do tego, że chłopaki ze Stray Kids zdecydowanie powinni wyrwać się na jakiś solidny urlop? No to sobie poplanowaliśmy. I co z tego? Ano nic. Wpadł do sieci film z serii Step Out, który jest jednocześnie podsumowaniem minionego roku Stray Kids, jak i zapowiedzią planów zespołu na rok kolejny. Będzie więc nowy album, szok i niedowierzanie, spotkania z fanami i trasa koncertowa. No to odpoczęli. Nie da się jednak ukryć, że zżera mnie ciekawość i nie mogę się doczekać tych nowości. Oczywiście owy film podrzucam w playliście odcinka. Nareszcie mamy konkrety. Ileż my się na to naczekaliśmy. To znaczy, nadal musimy jeszcze chwilę poczekać, ale przynajmniej wiemy już, jak długo. Oczywiście mówię o powrocie BTS. 20 marca 2026. To z taką datą i słowami wdzięczności od chłopaków dostali tajemnicze kartki Gold Members Army, czyli fani opłacający swoje członkostwo w fanklubie. Trzeba przyznać, że całkiem fajny list. RM napisał w nim, że czekał na ten moment bardziej niż ktokolwiek inny. Jin zaś wspominał o tym, że w roku 2023 i 2024 witał się z fanami jako solista, ale nareszcie może być ponownie częścią grupy. Jungkook natomiast poprosił w liście fanów o to, by w nadchodzącym roku opiekowali się całą siódemką. No nie ma sprawy. Oczywiście owa tajemnicza data, 20 marca 2026, to nic innego jak data powrotu BTS, ale już tajemnicza przy tej dacie grafika umieszczona na liście nie jest tak oczywista. Jest ona bowiem inspirowana Taegukgi, czyli flagą Korei Południowej. Ta z kolei symbolizuje harmonię wszechświata. Białe tło to czystość i pokój. Czerwono-niebieski środek to równowaga yin i yang, a cztery trygramy w rogach oznaczają cztery żywioły, niebo, ziemię, wodę i ogień, wyrażając przy tym jedność oraz dążenie do spokoju i sprawiedliwości. Jak się jednak okazuje, za samą datą również kryje się ukryte znaczenie.
To właśnie około 20 marca według kalendarza księżycowego wypada Cheonbun, czyli równonoc wiosenna. Wówczas dzień i noc trwają niemal tyle samo, a natura symbolicznie wkracza w nowy etap. W koreańskiej tradycji Cheonbun należy do tak zwanych 24 terminów solarnych, które od wieków wyznaczały rytm życia rolnikom. Dla dawnych społeczności był to sygnał nadejścia wiosny oraz rozpoczęcia intensywnych prac w polu. I chociaż dziś Cheonbun nie jest świętem państwowym ani dniem wolnym od pracy w Korei Południowej, to zachowuje znaczenie kulturowe i symboliczne. Przypomina o harmonii między człowiekiem a naturą oraz o cykliczności pór roku, która przez wieki kształtowała codzienne życie na Półwyspie Koreańskim. Ponadto istnieje coś takiego jak 365-dniowy kalendarz kwiatów, gdzie do dnia 20 marca przypisany jest tulipan fioletowy. To było dochodzenie z najwyższej półki. Jeśli chodzi o album, to będzie pierwszy grupowy comeback BTS od czasów Proof z 2022 roku. W pakiecie z nową muzyką szykuje się również światowa trasa koncertowa, ale na więcej szczegółów musimy jeszcze poczekać. W końcu jako fani BTS już się w tym wyspecjalizowaliśmy. Na szczęście po drodze dostajemy różnego rodzaju umilacze, no weźmy na przykład sylwestrowy live chłopaków na platformie Weverse. Zebrali się w siedmiu, by wspólnie odliczać ostatnie sekundy 2025 roku. Przy okazji podzielili się z fanami swoimi nadziejami na rok kolejny, a konkretnie tymi związanymi z bezpiecznym powrotem i sukcesem nadchodzącego albumu. Chociaż po live'ie oberwało się Jinowi, który chcąc wywinąć numer Jungkookowi, można powiedzieć, że dosłownie wywinął nim, tylko przez kanapę. Przerzucił kolegę przez oparcie sofy, ale na szczęście JK-owi nic się nie stało. Jednak, jak twierdzą fani, mogła stać się krzywda, a Jin ich zdaniem kolejny raz nie popisał się dowcipem. No, cóż powiedzieć, nikomu nic się nie stało, ale fakt, wyglądało to dość niefortunnie. Ostatnio jakoś zadziwiająco często wpadają mi newsy o rozpadach kolejnych k-popowych zespołów, o których istnieniu nie miałam pojęcia. Tym razem padło na boys band ATBO. Chłopaki zadebiutowali w roku 2022 jako siedmioosobowa grupa, ale po odejściu z zespołu Sokra Kwona w 2024 pozostała ich jedynie szóstka. No i tak 17 grudnia agencja chłopaków IST Entertainment wydała oświadczenie, w którym poinformowano o rozwiązaniu umów menedżerskich z zespołem. Jak podawali, dokładnie przeanalizowali zarówno obecną sytuację każdego z chłopaków, jak i ich potencjał rozwoju, osobiste marzenia i cele. Doszli więc do wniosku, że najlepszą decyzją będzie uszanowanie woli artystów i wspieranie ich indywidualnych ścieżek rozwoju.
To nie koniec muzycznych rozstań. ONEUS odchodzi z RBW, boys band ONEUS, który zadebiutował w 2019 roku i od tamtej pory zdobywał serca fanów na całym świecie, ogłosił właśnie, że kończy współpracę ze swoją agencją RBW. RBW z kolei wydało oficjalne oświadczenie, gdzie podają informację o tym, że członkowie ONEUS i agencja wzajemnie zgodzili się zakończyć swoje kontrakty z końcem lutego 2026. Co to oznacza dla fanów? Nowy album chłopaków, który ma mieć premierę jeszcze w tym miesiącu, oraz wszystkie promocje będą ostatnimi aktywnościami ONEUS pod skrzydłami RBW. Czas więc celebrować tę muzyczną podróż i przygotować się na kolejne rozdziały w karierze chłopaków. Seonghwa z ATEEZ został mianowany ambasadorem swojego rodzinnego miasta Jinju. Ceremonia odbyła się 19 grudnia w Jinju Silk Museum, gdzie artysta otrzymał specjalny certyfikat. Seonghwa, jako że urodził się i spędził szkolne lata właśnie w Jinju, postanowił, wykorzystując swój wpływ jako artysta aktywny na światowej scenie, promować swoje rodzinne miasto, ukazując jego naturalne piękno i historię. Z okazji tego wydarzenia przygotowano także specjalną wystawę, w której znalazły się m.in. wiadomości od Seonghwy dla mieszkańców oraz inne materiały związane z jego historią. Wystawę będzie można oglądać w muzeum do końca stycznia. Idol zabrał głos, by wyrazić w przemówieniu swoje wzruszenie. To dla mnie ogromny zaszczyt móc pełnić tak znaczną rolę, jak bycie ambasadorem promocyjnym w Jinju, moim rodzinnym mieście, w którym spędziłem dzieciństwo. Jestem w pełni świadomy tego, jak istotne jest to reprezentowanie swojego miasta jako ambasador. Idąc przed siebie, będę starał się promować kulturę Jinju, jego naturę, historię i życzliwość mieszkających w nim ludzi. Na koniec chciałbym podziękować ATINY, czyli fanklubowi ATEEZ, którzy z pasją dzielą się pięknem Jinju ze światem, tak jak ja to robię. No to co? Jedziemy do Jinju? Och, czym byłby odcinek bez afery z udziałem New Jeans? Zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami Haerin i Hyein zdecydowały się kontynuować swoją działalność z ADOR. Teraz dostaliśmy informację dotyczącą Hani, która postanowiła uszanować decyzję sądu o ważności kontraktów, natomiast z Minji wciąż prowadzone są rozmowy. A co z Danielle? Tu się dzieje. Otóż jej ekskluzywny kontrakt zostanie rozwiązany i tu pozwolę sobie zacytować fragment oświadczenia wydanego przez ADOR. W przypadku Danielle uznaliśmy, iż trudno byłoby kontynuować współpracę z nią jako członkinią New Jeans oraz artystką ADOR i powiadomiliśmy ją o rozwiązaniu jej ekskluzywnego kontraktu. Ponadto planujemy pociągnąć do odpowiedzialności prawnej jednego członka z rodziny Danielle i byłą CEO Min Hee-jin, którzy ponoszą dużą odpowiedzialność za wywołanie tego sporu oraz za opóźniony powrót New Jeans. W trakcie tych rozmów ADOR dowiedziało się, że członkinie przez długi czas były narażone na zniekształcone i stronnicze informacje, co doprowadziło do wielu nieporozumień dotyczących firmy i ostatecznie do tego sporu.
Jest to drama, która zdaje się nie mieć końca, ale trzeba przyznać, że nieustannie zaskakuje. No, Jimin to w te święta postawił na bożonarodzeniowy żarcik. Skasował bowiem wszystkie posty na swoim Instagramie. Idol otworzył konto w grudniu 2021 roku i opublikował od tego czasu ponad 100 postów, co nieco więc uzbierało się do lajkowania. Dlaczego więc nagle wszystko zniknęło? Jimin szybko wyjaśnił sprawę, komunikując się z fanami poprzez platformę Weverse. Okazało się, że nie tylko zwykłym śmiertelnikom zdarza się zapomnieć hasła, bo jak zdradził Jimin, w końcu otworzyłem Instagram. Zmieniałem hasło 8 razy. Tak czy inaczej chciałem spróbować zacząć od nowa, więc wszystko usunąłem. Army, czy macie udane święta? Jedzcie dużo dobrego jedzenia i życzę Wam szczęśliwych świąt. Po czym uzupełnił instagramową pustkę, wrzucając na swój profil 3 posty z wieloma nowymi zdjęciami. W ciągu zaledwie godziny od publikacji zgarnęły one ponad 1 milion polubień. Nieźle to rozegrał, ale Jimin nie jest jedynym, który postanowił zagrać instagramową kartą Drama Queen. Zrobiła to poniekąd cała siódemka, bo to również grupowe, oficjalne konto BTS zostało całkowicie wyczyszczone. Nie ma na nim absolutnie nic. No to przed wielką imprezą robią dogłębne porządki. Jeśli jesteście tu ze mną już dłuższą chwilę, to zapewne znacie moją nostalgię do lat 90. Uwielbiam wszystkie współprace w klimacie retro. No i proszę bardzo, tym razem moją słabość wykryły dziewczyny z Blackpink, które w duecie z Tamagotchi stworzyły małe, urocze cudeńka, za sprawą których mamy dbać o swoją pikselową postać. Ona nie tylko je i rośnie, ale też żyje jak idol, trenuje i domaga się uwagi swojego fana. Ta współpraca to nostalgiczny teleport do dzieciństwa, ale z aktualizacją do ery globalnych ikon. Nowe Tamagotchi inspirowane girls bandem Blackpink to małe, różowo-czarne centrum dowodzenia, na które, muszę przyznać, mam niezłą chrapkę. Jeśli natomiast chodzi o nowości od dziewczyn, to G-Dragon wrzucił sklejkę zdjęć z Lisą, które ewidentnie mają zapowiadać jakąś kasiastą współpracę. T.O.P., były członek ikonicznego boysbandu Big Bang, powraca na muzyczną scenę z solowym albumem. Czymś, na co wielu czekało od dawna, chociaż zapewne nie aż tak jak na powrót do zespołu. No ale 1 stycznia T.O.P. opublikował na swoim Instagramie film, na którym własnoręcznie pisze na kartce Top Spot, Dajung Quantum, Another Dimension. Post skwitował podpisem Nowy album już wkrótce. Nadchodząca płyta jest pierwszym solowym produktem T.O.P. od 13 lat, po tym jak w 2013 roku wydał cyfrowy singiel Doom Da Da. Ukazuje się on również około 3 lata po tym, jak w 2023 oficjalnie ogłosił odejście z Big Bang. Kto z Was czeka na powrót T.O.P.?
TC Sandler to rozrywkowy portal, który od 30 lat publikuje co roku listę 100 najpiękniejszych twarzy. No i mamy najnowszy ranking. Najpiękniejsze twarze 2025. Jak wszystkie tego typu zestawienia, i to wywołało wiele zażartych dyskusji, a nawet kłótni. Nic w tym dziwnego, w końcu piękno jest rzeczą subiektywną. No ale dobra, dobra. Kto zajął pierwsze miejsce? Rose z Blackpink. No i internet eksplodował. Bowiem oczywiście nie wszyscy zgadzają się z tym werdyktem, a wielu kwestionowało wiarygodność TC Sandlera oraz kryteria wyboru. Niektórzy twierdzili, że lista nie odzwierciedla dokładnie koreańskich standardów piękna, inni natomiast uważali, że ranking często faworyzuje globalną popularność bardziej niż sam wygląd. Nie da się jednak ukryć, że pomimo podzielonych opinii, zajęcie przez Rosę pierwszego miejsca po raz kolejny potwierdza jej globalny status gwiazdy jako jednej z najbardziej rozpoznawalnych twarzy K-popu na całym świecie. Brawo, Rose! Ale to jeszcze nie koniec zamieszania w kociołku Blackpink. Jennie znów wywołała burzę, tym razem jako gwiazda sesji zdjęciowej dla V Magazine. I nie, to nie była kolejna typowa ładna sesja idolki. Koncepcja zszokowała fanów, bo wyglądała zupełnie inaczej niż wszystko, co Jennie robiła do tej pory. Każde zdjęcie miało odważne stylizacje i fryzury, a całość przywoływała klimat legendarnej Twiggy, supermodelki, aktorki i ikony mody lat 60. Międzynarodowi fani zachwyty i serduszka w komentarzach. Koreańscy internauci? No cóż, zareagowali trochę inaczej. Pojawiły się nawet opinie, że fani wmawiają sobie, że zdjęcia im się podobają, a sama sesja rzekomo nie pokazała Jennie w najlepszym świetle, a wręcz uwydatniła jej słabsze strony. Mam wrażenie, że od dłuższego czasu czego Jennie nie zrobi, to źle. Ale dla tych, którzy nie szukają dziury w całym, są podwójnie dobre wieści. Oprócz zapowiadanej na styczeń premiery albumu Blackpink, w tym roku mogą spodziewać się solowego comebacku Jennie, o czym idolka wspomniała właśnie w wywiadzie dla V Magazine. Nie znamy jeszcze dokładnej daty, ale jedno jest pewne. Wywoła on sporo emocji. 30 grudnia jeden z siedmiu wspaniałych BTS, V, Kim Taehyung, obchodził swoje 30. urodziny. Witamy w gronie trójki z przodu. Znany z głębokiego barytonu, niepowtarzalnej charyzmy i artystycznej wrażliwości, V poruszył miliony serc na całym świecie, czego dowodem są liczne urodzinowe zbiórki uruchomione przez armię. W imieniu solenizanta mają one wspierać szczytne cele, na przykład organizację pomagającą osobom w kryzysie bezdomności. Nie zabrakło też typowego dla BTS humoru. RM i J-Hope podzielili się na Instagramie zabawnym wideo, w którym członkowie zespołu gonią V, by złożyć mu życzenia. Fani dopilnowali również jednak, by żaden prezent nie ominął V. Przed budynkiem wytwórni Hype pojawiły się urodzinowe autokary od fanklubów, a na wyjątkowy gest zdecydowano się również we Francji. W ogrodzie Trianon w Wersalu powstała specjalna ławka z wygrawerowanym imieniem Kim Taehyung, nazwana Taehyung's Corner. Cóż, wygląda na to, że tytuł Książę Wersalu pasuje to jak ulał.
Chłopaki z enhypen nie dość, że szykują dla nas comeback z nowym mini-albumem The Sin Vanish, to ponadto wskoczyli w kowbojki. Album ma pojawić się już 16 stycznia i ma być on kontynuacją historii z ich poprzedniego mini-albumu Desire Unleashed z czerwca, który to przyniósł nam takie hity jak Flashover, Outside czy Too Close. The Sin Vanish ma nas prowadzić w mroczną, wampirzą opowieść o grzechu, poświęceniach i zakazanej miłości. W zapowiedzi Big Girls Don't Cry chłopaki zaprezentowali się w kowbojskiej odsłonie, w której połączyli klimat z klasycznych westernów z nowoczesnym streetwearem. Stylizacje te powstały we współpracy z marką ERL, założoną przez projektanta Eli Russella Linetsa. Wygląda więc na to, że enhypen szykuje muzyczną przygodę, która będzie równie stylowa, co emocjonująca. Gotowi na kowbojski vibe w świecie K-popu? Suga odpalił ostatnio transmisję live na platformie Weverse, aż tu nagle pojawia się na niej Tank. Trzyletni, ponad 6-kilogramowy kot, którego co ważne tata był kotem ulicznym, właśnie został gwiazdą internetu. Taki Korean Dream. Suga opowiedział, jak Tank trafił do jego domu. Adoptował go od znajomego, a cała decyzja była bardziej naturalna niż zaplanowana. Co do imienia, początkowo planował adoptować dwa koty i nazwać je Sol i Tank, co razem daje słowo soltang, czyli cukier. No cóż, został tylko Tank, ale za to cukierkowo uroczy. Idol opisał kota jako spokojnego, czułego i delikatnego towarzysza, który uwielbia głaskanie pod brodą. Jest też ponoć cierpliwy przy przycinaniu pazurów, co w świecie kotów jest prawdziwym cudem. A fani BTS mogą być spokojni. Tank i Jimin są ponoć najlepszymi kumplami. Co ciekawe, 3 lata temu Tank pojawił się na jednym ze zdjęć opublikowanych przez Sugę, a teraz oficjalnie wystąpił na ekranie. No i tym kocim akcentem kończymy dzisiejszą porcję K-pop Newsów. Oczywiście playlistę z najnowszymi teledyskami podrzucam w opisie odcinka. Jeśli spędziliście ze mną miło czas, to przypominam o łapkach w górę, subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz o podbiciach filmu.